Nothing changed at all.
Siemaneczko, tutaj ArasapaGirl i jesteśmy na Hide and Seeku, właściwie na serwerze MySG i będziemy grać w Hide and Seek. Wow. Od razu uprzedzam, że dość dawno nie grałam, więc mogę popełniać jakieś głupie błędy. No spoko, jestem szkłem. Ale sobie to zaraz może zmienimy. No bo w sumie, co ja mogę zrobić, jeśli bym była szkłem? Dobra. Dobrze, powiedzmy, że tutaj sobie będę siedziała jako piecyk. Właśnie to jest w MySG, znaczy w Hide and Seeku na MySG fajne, że można sobie zmieniać formę, kiedy tylko chcemy. Dodatkowe monety dostajemy też za wydawanie właśnie odgłosu kotka oraz za wystrzelenie fajerwerki. Oczywiście jest czas ograniczony. Fajerwerkę chyba możemy... Fajerwerki chyba możemy wystrzelić co pół minuty. A ten dźwięk co 9 sekund. Nie wiem, nie jestem pewna. No, fajerwerki będzie coś koło 28-29 sekund, a dźwięk... No, 10, dobra. No to nie, to pewnie pół minuty i 10 sekund, dobra. Tak. Rozgrywka z Hide and Seek samemu będzie pewnie dosyć nudnawa, no bo będę jedyne co to pewnie wam tylko pieprzyć jakieś głupoty. Dlatego też mają właśnie taką małą podpowiedź ci szukający, bo czasem ktoś się zmieni w taką beznadziejną rzecz, której po prostu nie ma szans, żeby znaleźć. No, a tutaj, to znaczy i tak jest zazwyczaj tak, że jak zostaje jedna osoba do schowających, to już ona raczej nie wydaje żadnych dźwięków, ani tych fajerwerek nie wypuszcza. W każdym razie może byśmy sobie... Oh fuck. Oh shit. Serio? Nie, może jakieś inne miejsce. Sobie... O kurczę, niebezpiecznie się tu robi. Za dużo ich tu chodzi.
Dobra, chyba sobie gdzieś pobiegniemy. Co to TNT tutaj? Piecyk. Nie, fuck. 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 O kurczę. <laughs> No. Chamsko zdradził mnie. To znaczy sama się zdradziłam w sumie, ale... Dobra, to ja wiem teraz przynajmniej, gdzie on jest. Jesteś tutaj, mój kolego, i ja cię właśnie zabiłam. A, błąd. Rec clean. Blokowanie produktu i te sprawy. Ostatnio, to znaczy wczoraj graliśmy z Patrykiem i tutaj, no cóż, Patryk sobie wpadł. I nie miał już jak wyjść, więc... No, ale był już szukającym, więc tym bardziej nie miał za bardzo co robić. No, czekam, aż ktoś tutaj jakąś podpowiedź da. Albo coś. Halo? Gdzie? To było takie długie? Kurczę. Jeden chowający, no to wiadomo. On już raczej nie będzie pewnie wypuszczał fajerwerek, ani nic za bardzo. Wola. Aha. Nas tutaj wytyfuje. Czyli, że jest jakimś bardzo głupim przedmiotem. I się dziwi, że my jej nie widzimy. Jej, jego, tego czegoś. Chunky. No, wydaj z siebie dźwięk. Gdzie? Nie widzę. Gdzie? Jest chyba w jakimś budynku.
Skanowanie zakończone.
Nie zwracajcie uwagi na jakieś dziwne odgłosy. Tam w tle jest drewnem. Ja pitole. Oni zawsze są drewnem na końcu. Chamsko. Dobra, jest drewnem. To w sumie jest jakaś podpowiedź niby. Niby. Albo będzie gdzieś tutaj. Kurczę, nie znam tych mapek za bardzo, więc w sumie też to będzie dla mnie przynajmniej trochę trudne, żeby ją znaleźć. Ją, jego. Wciąż nie podał płci. Nie podało. Come on. 3 minuty jeszcze. Fajne fotele. Ławki czy coś. No tutaj się łatwo schować. Fajnie, zapamiętam. Nie. Słyszałam kotka. O ty! Ale jak tam wejść? Co jest? Jak? Jak ona tam weszła? Chamsko. Ktoś tu ma flyhacka. Ej, nabija sobie tych monet. Chamsko. Jak ona tam weszła? Ja nie mam pojęcia. Nie da rady tędy wejść.
Hej, coś tutaj jest nie tak. Będę to musiała chyba zgłosić. <laughs> No bo no co, no schowa się tutaj, no i jak my ją mamy niby zabić? Dobrze, przynajmniej, że łuki niby dali, no ale... No fuck. Fuck you. Jak? Ja się pytam jak. Przecież to bym musiała jakoś na to drzewo wejść. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to zrobiła, no ale dobra. Okej, wiem, odcineczek był krótki, ale zwięzły i na temat. Więc... Nie no, spoko. Dobra. Nie patrz na mnie. Więc do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!